Chrystus zmartwychwstan jest, nam na przykład dan jest, iż mamy z martwych postać, z Panem Bogiem królować. Alleluja. Leżał trzy dni w grobie, dał Bóg przebić sobie Bóg ręce, nogi obie, na zbawienie Tobie. Alleluja. Trzy Maryje poszły, drogie maści niosły, chciały Chrysta pomazać, Jemu cześć i chwałę dać. Alleluja. Gdy na drodze były, tak sobie mówiły, jest tam kamień niemały, a któż nam go odwali? Alleluja. Powiedz nam, Maryjo, gdzieś Pana widziała? Widziałam go po męce, trzymał chorągiew w ręce. Alleluja. Gdy nad grobem stały, rzekł im anioł biały, nie bójcie się, dziewice, ujrzycie Boże lice. Alleluja. Jezusa szukacie, tu go nie znajdziecie. Wstał dziś z martwych, On żyje, tu jest tylko cienie. Alleluja. Łukasz z Kleofasem, obaj jednym czasem szli do miasteczka Emaus, spotkał ich Pan Jezus. Alleluja. Bądźmy więc weseli, jak w niebie anieli. Czegośmy pożądali, tegośmy doczekali. Alleluja.